Siema, y, przed tym obejrzeniem tego filmu chciałem przeprosić za wszystkie tam śmieszki, hiszki, ale ten odcinek był nagrywany bardzo szybko, ponieważ mia- nie miałem czasu i musiałem wy- wyjeżdżać, dlatego zapraszam do oglądania. Siema, z tej strony Nitro Kropcio i chciałbym wam podziękować bardzo serdecznie za trzysta subików i pisałem wam pod komentarzami, jak się pytaliście, kiedy będzie odcinek, to ja napisałem na trzysta subów i jest.
Chodź na lewo.
I dzisiaj ze mną jest Sushi.
Tam.
No, witam. I mamy plan to wygrać, ale tu pewnie jakiegoś rudego spoceńca, dobra, jakiegoś Maćka spoconego przed komputerem, to siedzi dwadzieścia cztery H na siedem. Co nie?
Mhm.
No. Oj. Ej, pomożesz?
Idę, idę. Leży. Oj.
<laughs>
Krak. O.
O, friend.
Mi dupa swędzi.
Fajnie, fajnie.
Wy- Wytniesz to, nie?
O, friend.
Mi dupa swędzi.
Fajnie, fajnie.
Wy- Wytniesz to, nie?
Hmm, wyciąć to? Czy nie wycinać? Dobra, nie wycinam tego.
Dobra, mamy drugą rundę. I pewnie... Dobra, robimy tak jak Mongraal, wszystko na epickie, poczekajcie. A nie, włączyłem tego.
Tak ma niby?
Poczekaj. O, i teraz wszystko teraz powinno być grafika na... I teraz powinny... I teraz powinny być przekozackie sitony walić. Dobra, ale odcinek. Uuu! Dobra, e, trzecia runda. A, i miałem wam powiedzieć, na czterysta subów lecę do... Jadę do Szusiego, do jego miejscowości i uczę go backflipa. I to bez jaj. Co? Zbudowało mi się. Aha!
Ty, Maniek, co ty robisz?
Fajnie.
Dawaj, many, robić go. Sushi to najlepszy gracz ever, on wszystkich tam porobi, kilofem nawet. I dawaj sushi, idź na niego, podjazd go. Żeby go nie uleczył. Bo jak go uleczy, to naprawdę będzie beka. Dobij se tego na lewo. O, w końcu.
<laughs> Zero damage'a, dobra.
Zero damage'a, zero damage'a, damage'a. I tego powtórkę, co dostałem dwieście. Aha! Aha!
dwieście dostałeś od niego? Kogo ty dwieście dostałeś?
Tak, dostałem dwieście i to będzie bardzo chyba szybki odcineczek. Dobra, niczym Face Mongrel podjeżdżamy tutaj go. On tu dostaje.
Nie dostałem.
Uuu. Dobra, jesteś dead, sto osiemdziesiąt.
<laughs> Ja dead jestem. Tutaj jest. Ma dwa H P. Na pierdnięcie jest. Na kilofa jednego jest. Jest na kilofa.
No, no, to fajny kill-off! Zadane obrażenia pięćdziesiąt, fajnie, fajnie.
No i na kilofa był.
E, ka-, e, p-, montażysta, proszę powtórzyć to, co powto-, powiedział Sushi. Na kilofa był.
No dobra, niech mu będzie tam, pokażę to, jak Sushi mówi, że napierdnięcie na kilofa jest.
Na pierdnięcie jest. Na kilofa jednego jest. Jest na kilofa. Dobra, to nie przyczepię się szczegółów, to ten.
O.
Oj, Mongrala mu dałem ładnego.
Ten chłop ma zero. Co tu się stało?
Fajne, fajne plecy.
sto damage'a?
Jest to damage, co?
No, fajnie. Fajnie się zaczyna odcinek, że dostajemy bęcki od jakichś chłopczyków śmiesznych. Dobra, no to teraz się pocimy. Patrzcie, niczym Face Mongrel. Teraz.
Boże, on te schody kładzie, on jest takim gównem.
sto siedemdziesiąt minut, hopek. Teraz się leczymy, szybkie potunie, słówko.
On tam wszedł do ciebie, nie?
Co?
Dobra, zdech chyba. Nie, jest na pierdnięcie jedno.
Ty faktycznie napierdnięcie był.
No bo go tak obiłem trochę, co?
W końcu.
A on w głowę dostał. Ode mnie.
W końcu. Dobra, jest cztery dwa i teraz... Teraz dawaj od razu podjazd, niczym Face Mongrale i nie wiem, Face Mega. Ty jesteś Face Mega, ja jestem Face Mongraal. Dobra, i tak jak Mongraal będę specjalnie szybko wszystko robił, wszystkie. Dobra, jest Mongraal. Oczywiście z dystansem do tego podchodźcie, moi widzowie. O, coś pięknego Mongrala mu dałem. Dead. zero, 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 proszę cię, zero, zero, zero. On jest, nie wiem, napierdnięcie, to też jest. Dobrze. Dobra, moi widzowie, jeżeli wam się taki krótki, krótki...
Nie, jeszcze jeden.
Ja nie mogę, nara. Dobra, jeżeli wam się ten odcinek spodobał, moi widzowie, ja muszę y, spadać na razie, bo idę na kulik i widzimy się w następnym odcinku.
Ale to nie jest odcinek nawet. No ale to wy, wycinasz to, to wycinasz to i jutro kolejne nagrywanie.
To cicho bądź. Widzimy. Dobra, no to widzimy się, moi widzowie, w następnym odcinku, ponieważ ja muszę spadać i sushi, pożegnaj się.
Nie no, raka mam. Nie.
To nie.
Raka mam.
Nara!